Witam wszystkich wędkarzy serdecznie. Zobaczcie, tutaj są rybki.
Pelanggan yang kami hormati, dari jalur satu Kereta Api Fajar Utama Solo, tujuan akhir Stasiun Solo Balapan akan segera diberangkatkan kembali dari Stasiun Pasar Senen.
Tutaj są rybki. Jesteśmy na stacji kolejowej w Dżakarcie. Wszędzie, w każdej dziurze. W każdej dziurze. W każdej dziurze są rybki. Jesteśmy na dworcu. Na dworcu kolejowym, taki Pasar Senen.
Atas nama P T Kereta Api Indonesia, mengucapkan terima kasih atas kepercayaan Anda.
Pasar Senen tutaj jest zrobione taki właśnie do relaksu, żeby sobie można było się zrelaksować.
Selamat menikmati perjalanan Anda dan sampai jumpa lagi pada perjalanan berikutnya.
Tu wam jeszcze pokażę. O, kot, kot przyszedł na rybę i tutaj pokażę wam jeszcze takie akwarium.
Terima kasih. Dear passengers, from platform one, Fajar Utama Solo to Solo Balapan Station will soon be departed from Pasar Senen Station.
Koty tu mieszkają, bo mają do ryb blisko. Ładne rybki.
Thank you for trusting P T Kereta Api Indonesia. Enjoy your trip and see you on the next trip.
Ładne rybki i kociaki.
Thank you.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam na wyprawę. Zobaczymy, co się będzie działo. Co się będzie działo na wyprawie. Co się będzie na wyprawie działo. Ładne, ładne tilapie widzę. Karpie, koi, tilapie. Tam takie karpiko sobie płynie. Widzicie? Jedziemy na, jedziemy, jadę na mm, rybio, tam gdzie ja jadę, tam jest dużo farm rybich. Zobaczymy, co w Indonezji się hoduje na takich farmach. A tymczasem Borem Lasem zapraszam Was serdecznie na kanał. Macie dużo treści, możecie sobie coś po wybrać i pooglądać. Wuja Rybol zaprasza.